Witam, witam, z tej strony Drzazga. Dzisiaj będzie miazga z oto tych dwóch paczuszek, z czego jedna to nie jest taka paczuszka, tylko paczucha wręcz. Ale najpierw chciałbym powiedzieć, że nie było mnie. Wy dostaliście parę dni temu na pewno jakieś odcinki nowe. Nowe dla was, dla mnie stare, które dopiero zmontowałem teraz. Jeszcze nawet teraz nie zmontowałem ich, jak to nagrywam. Ale teraz jak to nagrywam, jest 23 września. Jestem dzień po powrocie już z wakacji na Teneryfie. No i mam nową moc i troszeczkę jeszcze urlopiku, także coś się pojawi na kanale na pewno. Choćby na przykład te unboxingi. Więc zaczynamy sobie od pierwszej paczuchy. Pierwsza paczucha jest bardzo długo już u mnie, że tak powiem, w pokoju. Już odebrana, czeka bardzo długo. O mój Boże, ale z papieru. Z czego to jest ten... Okej, taki karton. Dobra. Znaczy tu powinny być ogólnie gry, ale karton trochę... Aha, puzzle takie tu były. O, proszę. Kurde, fajne. Fajne puzelki. No ale dobra. Kartonik po puzelkach idzie wek. I mamy tutaj oto te dwa tytuły. Z ekstra klasyki tej najnowszej, ostatniej. Obydwa w Ewolucie. Styxa już mam, ale nie Master of Shadows właśnie z ekstra klasyki, więc tutaj jak najbardziej do kolekcji. No i oczywiście Red Faction Complete tutaj również do kolekcji. No i ile mi brakuje gier z tej nowej ekstra klasyki? No trochę jeszcze brakuje, także tutaj nie ma się co naprężać, ale bardzo fajnie, że dwa tytuły wpadły za jednym zamachem. Dobra, tutaj mamy oczywiście standardowo w obwolucie pudełko, no i płyta i karteczka, tylko że tutaj właśnie już niestety nie ma ani instrukcji, jest tylko na przykład katalogi doręczane, no i już karteczki z kodem, tak, bo jest to gra na Steam, także tu nawet nie ma zbytnio co pokazywać, bo już to są te nowe jakby wersje pudełkowe, niestety z kluczami. Tutaj Nordic Games, Steam również oznaczenie. No i w takim pudełeczku mamy nawet na dwóch dyskach grę. I mamy oczywiście katalog, no i taką karteczkę pojedynczą z kluczem Steam lub tam do aktywacji na jakiejś stronie. Już nie pamiętam, jak to tutaj wyglądało, bo kilka gier nowych folii sobie z tej edycji kupiłem kiedyś. Także no.
Tak to wygląda. Tutaj szału nie ma, ale to jest do kolekcji, że tak powiem, z ekstra klasyki. No i tutaj ogromne, ogromne, wielkie pudło. Z tej strony widzę, że chyba będzie lepiej otwierać. Tutaj mamy zestaw ogromny z Vinted. Cena Wam się pojawia na ekranie. Lub już pojawiła. O, bardzo łatwe otwieranie, tylko jeszcze muszę tak o, pyk, pyk. Tylko że muszę być ostrożny, bo jest tutaj coś bardzo wartościowego. Ale kosztowało mnie tylko 25 zł, więc to nie jest źle. I bardzo fajnie ostreczowane. Tutaj jak najbardziej super. Ocena się należy bardzo dobra. Kurde, ale mam stretcha teraz. To się wszystko przyda. Ten stretch to ja sobie kolekcjonuję za tym oto fotelem. <laughs> Dobra, odwijamy. Nie pamiętam, za ile ten zestaw dokładnie był, ale coś chyba w okolicy 70 zł, jeśli dobrze mówię. No i tak. Wiecie co? Ja sobie to tu położę. A jeszcze wyciągnę tutaj taki oto tytuł, bo tu już jest Big Boxik, który kosztował mnie 25 zł bodajże, albo 20. Już nie pamiętam dokładnie. Na pewno nie kosztował on kupę, a nie miałem jeszcze takiego Big Boxa. A Big Box Etherlordsów dwójki się co jakiś czas pojawiają, a cena całkiem adekwatna i bardzo fajna. Więc no, aż to prosiło się, żeby to kupić, tak? Dobra, muszę to na razie tam wywalić. Dobra, na start mamy lekko, znaczy bardzo pogięty, ogólnie już wysłużony Big Boxik. Widać, że zatarte rogi i tak dalej, lekko spuczony, ale myślę, że i tak kolory też lekko wyblakłe, ale polska wersja oczywiście Big Boxika, to się liczy. Mam mało takich w kolekcji. No i w środku mamy wszystko? Tak, wszystko. Czyli chyba tutaj będzie wszystko. Tutaj będzie komplet. Klucz CD tutaj na naklejce, znaczy nie na naklejce, tylko na nadruku. Instrukcja taka standardowa, cieniutka. I mamy dwie płyty CD. Mamy Etherlords 1 i Etherlords 2. Co śmieszne, co zabawne, chyba te płyty nawet posiadam w swojej kolekcji. Więc tylko że same płyty. A płyty normalnie jak żylety. I kurczę, wiecie co? Bardzo się cieszę, bo ta gra jest ogólnie grą mojego dzieciństwa. Tyle, że już nic nie pamiętam z tej gry. <laughs> I to jest najzabawniejsze w tym. Chętnie bym sobie ją przeszedł ogólnie. Może na kanale. I ta właśnie okładka jest dla mnie bardzo ikoniczna, więc musiałem to mieć w swojej kolekcji. Bardzo się cieszę, bo myślę, że to cenowo wyszło super za samego Big Boxa. No ale to nie koniec tego wielkiego pudła, bo w tym wielkim pudle również pojawiło się parę gier, a mianowicie 4 pudełka. Na początek mamy, uwaga, do kolekcji gier Disneya Hercules Action Game. Co zabawne, znowu się powtórzyłem, jest to polska edycja pudełka. Normalnie tutaj widzicie polska okładka. Z przodu nie wyglądałoby, żeby to było polskie, ale jest to polskie wydanie. Nie wiem, czy to nie jest czasem premierowe po prostu.
Tylko że niestety instrukcja po polsku, a gra po angielsku. No bo te stare gry, na przykład właśnie Hercules, na przykład Dawno temu w trawie, one mają po prostu język angielski. Zresztą ten język nie jest aż tak potrzebny. I co mamy w środku tego pudełka? Płytę z grą tylko. Nie wiem, czy była instrukcja, ale płytka normalnie bardzo fajnie, mikroryski i Hades na okładce z czerwonymi włosami, raczej płomieniem, wściekły Hades po prostu. Bo on jak miał niebieskie włosy, to był normalny, a jak się wściekł, to miał kurde płomień taki, że masakra. Ogólnie bardzo ikoniczna postać i mega dobrze napisany i mega charyzmatyczny czarny charakter Disneya, jeden z moich ulubionych. Tak już swoją drogą. Hercules zresztą mam tak bardzo ikoniczne dla mnie piosenki, znaczy ogólnie ma ikoniczne piosenki, ale dla mnie tak kurczę, nostalgia po prostu, nostalgia. A nie grałem w tę grę, więc może być to dosyć fajnym doświadczeniem. Dalej w tym zestawie mamy grę Eksterminacja z kultowej kolekcji. Z kultowej kolekcji, o nawet widzę, mam już jedną grę. To Eksterminacja troszeczkę przypomina po GUI i tak dalej Total Annihilation, tak lekko przypomina po samym GUI. Eksterminacja to jedna z najbardziej oryginalnych gier strategicznych ostatnich czasów. No i tutaj mamy o taką oto płytę, taki nadruk na płycie i czarno-białą instrukcję, która jest taka pozioma. Okej. Całkiem ciekawe. A płyta bialusieńka. I to jest i żyleta normalnie, super stan. I to jest w ogóle seria wydawnicza Techlandu chyba wychodzi na to. Bo na płycie jest Techland, nie wiem, albo gra, nie no, techland.com.pl. No i z tej kultowej kolekcji mam również... A nie, dobra, nieważne. Okej. Pomyłka. Ale jeszcze tutaj właśnie w tym zestawie się trafiła Trackmania Sunrise Extreme z gry dla ciebie, z tą cenówką na górze. Tego właśnie nie miałem w tym jeszcze mojej kolekcji. Także przy okazji sobie to wziąłem. Płyta jak żyleta, super stan jak nówka. W kurczę, bardzo dobrze zachowane wszystkie płyty. No i jeszcze gra Odlot z Disneya. Tego właśnie nie miałem w swojej kolekcji, a bardzo chciałem tą grę posiadać. Nie wiem, czy ona jest tutaj w jakimś, bo to chyba jest premierowe wydanie. Na pewno po prostu nie wydanie jakiejś serii, na przykład magicznej kolekcji tej złotej, tej żółtej znaczy się, więc nie mam pojęcia, czy to wyszło w jakiejś takiej wersji. No ale nie spotkałem się z tym, no i uznałem, że sobie to kupię. A bajka naprawdę, naprawdę mocna.
Byłem na urodzinach od mojego przyjaciela w kinie i kurczę, no tutaj są ryski, widać, że chyba ktoś młodszy używał, może jakiś syn kogoś, albo córka, albo po prostu ktoś w dzieciństwie. Ale wracając, bardzo fajne wspomnienie i bardzo utkwiło w pamięci ta bajka, zresztą z panem tutaj, czekajcie, jak on się nazywał? No bo tutaj, czekajcie, kurczę, mam to na końcu języka. Russell to jest ten młody skaucik, a gościu, dziadek, kurde, no Boże. Nie przypomnę sobie teraz. W każdym bądź razie. No ten smutny moment najbardziej utkwił w pamięci z tego filmu. No dobra, także tak się prezentuje dzisiejsze łowy, tak się prezentują. Jeszcze co ciekawego mogę powiedzieć, to zakupiłem sobie ostatnio Lego, ale nie otwierałem na kanale, na odcinku, przepraszam. Kupiłem sobie tak, Lego Creator z papuszką i raczej będę z papuszkę z tego budować, bo jest mega ładna. Znaczy mi się podoba, troszeczkę cienką głowę ma, więc to tak średnio. No i jeszcze taki tutaj zestawik z Lego Minecraft, bo z Lego Minecraft mam bardzo dużo zestawów i kiedyś będę sobie chciał zrobić jakiś tutaj taką wystawkę, coś, nie wiem, jak, tylko po prostu brakuje miejsca. Jakbym miał jakieś kurczę meblościankę, chociaż raczej nie będę miał takiego czegoś w przyszłości, ale taką gablotę czy coś, to tak bym sobie kurde chciał wszystkie te zestawy jakoś połączyć, ale to będzie naprawdę ciężkie do zrobienia, do zrealizowania, na pewno nie w tym mieszkaniu. Także no tutaj tak sobie kupiłem z myślą, że kiedyś będę to pewnie budował lub ewentualnie sprezentuję mojemu chrześniakowi, który uwielbia Minecrafta. Więc no tutaj są dwie opcje. <laughs> Dobra, no i to w sumie tyle z ostatnich zakupów growych i nie tylko growych. Dzięki za oglądanie, do następnego. Elo, elo, trzymajcie się.